Better off without you.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj dostałam trzy paczuszki, małą, średnią i dużą. To jest ostatnie moje zamówienie z katalogu szóstego. To jest właśnie ten katalog. Więc otwórzmy paczkę pierwszą, na razie tą najmniejszą. Klientka zamówiła sobie kilka lakierów do paznokci, ja tu mam ściągawkę. Lakiery Gel Shine. Jeden z nich to jest Top Coat, bo był akurat w dobrej cenie po 7,99. On jest tutaj. I odcienie lakierów Parfait Pink, Playful Wing, Berry Nutty i Firecracker. To są właśnie takie cztery odcienie. One są tutaj na stronie 20 w katalogu szóstym. Możecie sprawdzić, bo na pewno bliżej będzie, lepiej Wam będzie sprawdzić odcienie w katalogu, które tu są. 49. 40. Klientka zamówiła sobie kulkę i Marii Fantazji. Były w dobrych cenach po 4,99. Żel pod prysznic męski, 2 w 1, Energizing. To jest ten. To jest akurat pół litra. Zobaczę, jak pachnie. Przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Spray, ten Fast Dry. Ciekawa jestem. Ciekawe, czy ta klientka zamówiła dla siebie, czy dla koleżanki, bo mam taką klientkę, która też z koleżanką u mnie zamawia, ale do koleżanki nie mam, że tak powiem, brzydko dostępu. Ciekawa jestem. Spray przyspieszający wysychanie lakieru był po 9,99. Na pewno sprawdzimy. Znaczy nie ja sprawdzę, klientka, ja zapytam jej o opinię na ten temat. Tu mamy jeszcze szampon, dokładnie korekcja koloru. To jest tutaj ten szampon, on był ten duży, 400 ml. Ja tak z ciekawości sprawdzę, jak pachnie, bo te szampony zazwyczaj mają taki właśnie fajny, przyjemny zapach.
Tak. Bardzo ładny, przyjemny zapach. To są dobre szampony. Ja sama ich stosuję, więc mogę powiedzieć, że polecam. Akurat ja mam ten z olejkiem arganowym. Tu mam jeszcze For Away, woda perfumowana. To wymieniłam sobie za 100 punktów PIN. Mam oczywiście dwie próbki szminek w kolorze Red Supreme. Dwie próbki kremu A New Ultimate Supreme. Dwie torebeczki. Dwa katalogi. I dwie próbki zapachów Eve Confidence. Takie obecnie zapachy. Ta paczuszka jest pusta. Otworzę teraz paczkę, która jest średniej wielkości. I zobaczę, co jest w środku. A w tej paczuszce mamy spodnie. To są spodnie dokładnie leginsy. One są tu. To są te tutaj z takim jakby wzorkiem. Zamówiłam jej dwie pary, bo nie mogła się zdecydować. Chciałam wybrać między tymi ze sznurowaniami, a tymi właśnie, które przyszły. Ale niestety jak składałam zamówienie, to tych ze sznurowaniami w rozmiarze, który chciała, niestety nie było. Więc zamówiłam te i zamówiłam drugie w tym samym rozmiarze, czyli to są XL-ki akurat. One były tutaj właśnie, tutaj te jasne. Chciała sobie wybrać, więc jej zamówiłam, będzie miała do wyboru. Nie będę odpakowywać, no bo niestety to jest dla klientki. Wolę, niech ona sobie sama odpakuje i wie, że to jest oryginalny produkt, a nie jakiś tam mój zamiennik czy coś w tym stylu. Wyjmę katalogi, bo będzie mi łatwiej wtedy. Tutaj znowu mamy tą ulotkę Witaj w świecie piękna. I tu zamówiłam sobie, od razu Wam pokażę, katalog Mission. Niech będzie, że to jest katalog Mission. I tutaj właśnie możemy sobie zerknąć na cenę czteroetapowy rytuał na przykład, czyli kosmetyki 4, właściwie to 5, bo tutaj widzę, że jest pianka oczyszczająca, jakiś krem, esencja odmładzająca, odżywiająca, na dzień, na noc, do ust, do okolic oczu. To jest właśnie zestaw Mission. On kosztuje 899 zł.
Taki jest jakiś tańszy. Dla kobiet. Ten był dla kobiet 45+, tutaj widzę dla kobiet 35+, też czteroetapowy, ale produktów 4 za 499 zł. Chciałam właśnie tak z ciekawości sprawdzić ceny, dlatego zamówiłam ten katalog, a może jakiejś klientce on się spodoba. Mam jedną taką fajną, która dość sporo ode mnie zamawia i mam zamiar przekazać jej ten katalog. Zobaczę, może się skusi na coś. Klientka sobie zamówiła konturówkę do ust i szminkę do ust. Szminkę w kolorze Total Twink i konturówkę w kolorze Simply Spice. One były w dość dobrych cenach. Szminka za 9,99, a konturówka za 7,99. To jest taki zestaw. Dobrała sobie akurat kolorystycznie. Mamy tu jeszcze dwa żele pod prysznic. Magical Kingdom i Active Cleanse. Takie dwa. Ciekawi mnie ten czarny, bo to nie jest dla mężczyzn. Bo tutaj nic nie widzę, żeby było napisane, że to jest dla mężczyzn. Więc powącham może najpierw ten właśnie to jest ten. Magical Kingdom. Boski zapaszek. Bardzo ładny. O, chyba coś czuję, że go zamówię. Jest naprawdę przecudny zapach. Taki. Boski. Wow. A ten drugi. Też właściwie to on nie jest czarny, tylko taki jakby granatowy. Ale tutaj u mnie w pokoju nie jest aż tak widno i nie ma dziennego światła, dlatego może tak mi się wydawał, że jest ciemny. Bo to jest właśnie ten obok, ten granatowy. Ale też ładnie pachnie. Troszkę męsko, ale dlaczego tutaj nie jest napisane nigdzie, że to jest dla mężczyzn? Chyba że tutaj jest... A, jest! W katalogu jest napisane, ale tutaj na opakowaniu nie. Tu jest dla niego. Mandarynka z czarnym pieprzem. Tutaj napisali takim drobnym drukiem. Po 7,99, więc naprawdę opłacało się, bo to są półlitrowe. Klientka skusiła się na ten zestaw do paznokci. Do manikiuru 5 w 1, dokładnie to się tak nazywa. To jest, sądzę, że to pudło. Tak. Tak, a nie, bo jest zamknięte. Uuu, zamknięte. Mam nadzieję... Chociaż nie, no nie będę otwierać.
Więc patrząc na wielkość pudełka, to nie będzie zbyt wielkie. Nie będę tego otwierać, bo jest zaklejone z każdej strony. Niestety nie będę tego przecinać, żeby nie było, że to jest używane. Więc no niestety no nie pokażę Wam tego, ale sądzę, że jest no po prostu identyczne, tak jak tutaj. Widać, że tutaj ma takie ozdobne pudełko, czarno-różowe. Tutaj mamy jeszcze wygładzający skrub do ciała z ekstraktem z alg i solą morską. To jest dokładnie tutaj taki mały obrazek. 200 ml kosztował 20 zł, więc wcale nie tak tanio. Ale jest bardzo duże opakowanie i przypomina mi taką moją maseczkę. Nie wiem którą, ale miałam coś bardzo podobnego w zapachu. Te produkty z Planet Spa są naprawdę bardzo dobre, ja je polecam, za każdym razem właściwie to mówię, ale naprawdę są rewelacyjne. Mamy jeszcze zestaw biżuterii w takim małym pudełku. To jest dokładnie ten zestaw biżuterii. Tutaj w skład wchodzi pierścionek, kolczyki i łańcuszek. Wszystko zapakowane w oddzielną folijkę, że tak powiem. Tu mamy na samym spodzie pierścionek. Pierścionek wygląda tak. Bardzo fajny. Ma tutaj 2, 4, 6 kamyczków, które każdy jest w innym kolorze. Wygląda identycznie jak w katalogu. Kolejny mamy łańcuszek. Łańcuszek ma 5 tych diamencików. On jest zapakowany tak, że no niestety go nie otworzę, ale mogę Wam pokazać tutaj. O, też jest identyczny jak w katalogu. I na końcu mamy kolczyki. Identyczne jak w katalogu. Ta jedna część widzę, że jest wisząca, ale już nie będę jej odpakowywać, bo zestaw jest identyczny jak w katalogu. Regenerujący serum do włosów. Formuła o odżywczym działaniu do suchych i zniszczonych włosów. Ona jest bardzo z niego zadowolona, mówi, że poleca, więc jeżeli ona twierdzi, że poleca, no to ja też polecam, chociaż ja też mam swojego faworyta. Jak wiecie, z olejkiem arganowym i kokosowym olejek do włosów, ja jestem z niego mega zadowolona. Ona mówi, że jest zadowolona z tego, więc poleca. Mamy tutaj jeszcze spray do rozczesywania włosów o zapachu mango dla dzieci. To jest właśnie ten tutaj.
Moje dziecko też go ma, używa, naprawdę bardzo ładnie pachnie i działa. Nie samo rozczesuje, ale wspomaga rozczesywanie włosów. Nie ciągnie tak bardzo, więc naprawdę ten olejek mogę polecić dla dzieci, które mają problem z tym, aby się codziennie rozczesywać. I ostatnia rzecz, jaką tu mamy, to jest mój depilator na baterię. Zamówiłam go drugi raz, ze względu na to, że tamten, który mi przyszedł, miał odwrotnie włożone gniazdo na baterię. Mam nadzieję, że tym razem będzie już wszystko w porządku. Od razu zerknę. I znowu to samo. Patrzcie, widzicie? Tu są dwie sprężynki, a tu są dwie takie nie dziurki, takie wypustki. Narysowane jest, żeby przeciwstawnie wstawić tutaj baterię, a jak ja tak zrobiłam i tak, i tak jak być powinny, czyli że tutaj to wypustka, tutaj ta płaska część baterii, to nie działał, więc możliwe, że znowu będę musiała to odesłać. Ciekawa jestem, czy będzie działać, chociaż z tego co widzę, to chyba nie. No ale dobra. W tym pudełku oprócz fakturki to właściwie wszystko. Mamy do otwarcia jeszcze jedno takie ogromne pudło. Jest w nim właściwie chyba tylko dwie albo trzy rzeczy, jak dobrze pamiętam. Ale ja to czasem zamawiam po prostu po 20 sztuk jednej, nie tylko dla siebie, ale także i dla Was. Na mojej stronie internetowej zaczęły się licytacje, więc możecie tam zerkać, sprawdzać co ciekawego. Obecnie wystawiłam szminkę, ale pewnie jak będę wstawiać filmik, to będzie coś innego. Obserwujcie, dajcie łapkę w górę dla mojej strony i sprawdzajcie, co ciekawego wystawiam. A teraz otwórzmy ostatnią paczkę. A ta paczka wypełniona po brzegi zapachem Rare Flowers Night Orchid. Miałam go w bardzo dobrej cenie. To jest ten zapach. Bardzo ładnie pachnie, nawet ostatnio klientka u mnie była i sobie go zakupiła ode mnie. Jest tutaj 20 sztuk tego zapachu. W tej paczce jednak jest więcej rzeczy niż tylko te wody, więc dlatego je wyjmę i pokażę Wam, co mam pod spodem. Jak w katalogu jest napisane, do każdego z tych zapachów dostałam balsam. To jest balsam do ciała, oczywiście tego samego zapachu. On naprawdę przepięknie pachnie. Mój balsam perfumowany już się kończy, więc chyba jeden wezmę dla siebie, bo też mi się podoba ten zapach. W tej paczce oprócz tych balsamów i wód są jeszcze inne rzeczy, dlatego je wyjmę i zaraz Wam pokażę, co tam mam w środku. Tu oczywiście mam jeszcze fakturkę.
Katalog i ulotki. Jako że zamówiłam 20 zapachów, które miałam za 45% rabatu, zamówiłam sobie ten portfel czarny, ochnik. On jest właśnie tutaj. Chciałam go, bo wiem, że w katalogu numer 7 zamówię sobie do niego torebkę. On jest dość gruby, jak na portfel. Tutaj mamy takie otwieranie. Oczywiście papierki. Tu mamy na grube pieniąchy, na karty. I tu mamy jeszcze suwak na drobne i na karty. Bardzo duża kieszeń na drobne, bo ja uwielbiam drobne, więc jestem zadowolona. Trochę mało miejsca na karty, no ale wiadomo, to jest dość mały ten portfel. Tutaj oczywiście mamy ten znak ptaszka, który jest bardzo fajny, ładny. Jak ktoś nie ma za dużo kart bądź dowodów, jakichś innych rzeczy, to ten portfel będzie dla niego idealny, bo nie jest za duży, nie jest za mały i do torebki akurat jest w porządku. I rzeczami, które są jeszcze w tym pudle, to są takie rzeczy. Czyli zamówiłam próbki. To będą próbki szminek. Kilka rodzajów. AVON True, True Color Matte, True Color Supreme, True Color Lipstick. Więc zamówiłam kilka różnych rodzajów. Oczywiście będę starała się je przetestować, jak tylko będę miała komplet, bo czasem się zdarza tak, że mam 9 z 10 szminek i nie mogę zrobić sprawdzenia, jaki kolor, czy się zgadza z tym, co widzimy w katalogu, a jaki jest na żywo, bo mi brakuje jednej szminki na przykład. Te Luxa akurat wtedy, co robiłam test, też mi tam brakowało ze 2-3. Próbowałam je domówić, ale niestety ich nie ma. W ogóle ich nie ma, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego jest tak, że i w katalogach, i w tym katalogu takim tylko do rzeczy makijażowych Występuje ta szminka, a gdy chcę zamówić próbkę, niestety takowej próbki nie ma, nie da się jej w ogóle nawet zamówić. Nie wiem, czy oni to będą wycofywać, czy po prostu chwilowo im brakło, bo już chyba drugi czy trzeci raz próbowałam zamówić i nie ma, a teraz nawet i w Fokusie tego nie ma, więc no, nie wiem, co się dzieje tak naprawdę. Z tego katalogu szóstego to na tyle. Z siódmego katalogu jeszcze nie składałam z żadnego zamówienia, ani nawet jeszcze nic nie mam. Jedyne, co sobie będę zamawiać, to tam jest ta jedna sukienka w kwiaty, która jak ostatnio zamówiłam, to była na mnie za mała, tamtą oddam, zamówię sobie trochę większy rozmiar. Więc właściwie na dzisiaj to tyle. Najbardziej z tego portfela jestem zadowolona. Jak przyjdzie mi torebka, to oczywiście też Wam ją pokażę. To są te torebki. Dobra, to na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Cieszę się bardzo, że mam nowych subskrybentów i nowe osoby, które chętnie komentują i oglądają moje filmiki. Cieszę się, że jestem Wam w stanie pomagać oczywiście z moją wiedzą, jaką mam. Jeżeli czegoś nie wiem, to staram się dzwonić na infolinię i się dopytywać. Właśnie teraz będę dzwonić i się pytać, ponieważ na koncie mojej mamy skończyło się już 10 kampanii współpracy i zamówiłam sobie, jak dobrze pamiętam, to ten głośnik JBL. Niestety z katalogiem 10 współpracy nie przyszedł. Dostałam SMS-a, że zostanie dosłany razem z zamówieniem z 7 katalogu, ale teraz pytanie, czy ja muszę z tego katalogu złożyć zamówienie za 200 zł, aby dostać ten prezent, czy wystarczy na przykład zamówić jedną rzecz, tak żeby mi tylko przyszedł ten prezent. No ale to się okaże, zaraz zobaczymy, będę dzwonić, dowiadywać się i Was informować, jeżeli jesteście tego ciekawe, więc wpiszcie w komentarzach. Za dzisiaj bardzo dziękuję i pozdrawiam. Pa!